Ogólnie ma być fan. Polko, potem obejrzysz.
Nie, podsłuchuj!
Ej, nie,
Na
No dobra, co komu wpadnie do głowy?
będzie milion tych.
Dobra.
No, to pierwszy, ten lepszy.
Możemy jeszcze raz? Kamera, akcja.
Duma Kielc.
Najlepsza.
Okej.
Mistrz kierownicy.
Najlepszy samochód, pozdro Wasiulka.
Zarąbiste auto.
200 koni.
Mamusia dla mnie to.
Koktajle, zdrowe odżywianie się.
Tak, opiekuje się nami jak mama.
Dupeczka, niezła dupeczka.
Fit girl.
Dziewczyny, proszę was.
Melonik.
Kama.
Crazy.
Mała mi.
I świetny śmiech, po prostu powalający, zarażający.
Zarażający śmiech.
Koti, gazela, głupolek.
Wariatka.
Mała, sprytna. Taka ciocia.
Mała, ładna i powabna.
O, żabka, żabka, żabka.
Ej, laski, myślicie, że będą się wkurzały, jak będę miała za długie paznokcie? <laughs> Więc po prostu Edzia.
Trochę nas irytuje.
Rolka. Rolka KC.
Fit jedzenie też. Tak?
Kochamy cię.
Trochę z Ninką mi się kojarzy.
Uśmiechnięta zawsze.
Koziorożec.
Super włosy, nie mogłam się napatrzeć.
Różowa laleczka.
Ona jest taka kochana.
Barbie,
Pinkowe lowe.
A nie wygląda na taką, bo jest...
Ale to jest w ogóle przeciwieństwo Maślaka. Aleśka nigdy nie ma zrobionych paznokci, nie ma nigdy rzęs, nigdy brwi, w ogóle się nie maluje, żadnej biżuterii nie nosi, zawsze tak na luzaka się ubiera.
Nigdy rzęs Dresy,
Jakieś dresy, jakieś sandały.
Po prostu naturalność, naturalność.
Natural No make-up, no make-up.
I ogólnie to też nie lubi chodzić na zakupy.
I nie lubi solarium, nie lubi w ogóle się opalać. Nic z tych rzeczy.
No.
Dama.
Gęsia.
Przestrzeganie zasad, 23 w pokoju.
Znęca się nad nami totalnie, jest po prostu masakra.
Boimy się jej. Zła, niedobra. O.
Maślak.
Hopsi, hopsi.
Kozini!
Nasz murzyn.
To jest najbardziej, najbardziej opalony człowiek w naszej drużynie. I zawsze jest umalowana, zrobione rzęsy, brwi, paznokcie, wiadomo, jak to Kasia.
Ogólnie paniusia, mamusia.
Koksu.
Koks, o dobrze.
Tak.
Bokser.
Guru siłowni, tak.
Siłownia.
Bokser.
I wytrzymałość. I wandal.
I bieganie nie sprawia żadnego problemu.
Co za dużo, to niezdrowo.
Mogłaby biegać, biegać i biegać.
Najlepsza?
Absolutnie koty, mrał.
Taki nasz tygrysek.
Mąka,
Szefowa nasza.
Guru kołowych, także spokojnie.
Sprzątać ten pokój.
Bardzo nie lubi bałaganu.
Gęsia do siebie.
Gęsia do siebie.
Mądra, inteligentna kobieta.
Pseudonim artystyczny Sabrina Wlodek. Ostatnio zapisała się na cheerleaderkę do Rio.
I ogólnie to ma kosę z Moniką Marzec.
Nie lubią się strasznie. Dobra. A co śpiewamy? Czekaj, co śpiewamy?
Ja lubię dżinsy, szpilki, długie rzęsy.
Rzęsy na palcach klipsy, w kolorach tęczy. Uwielbiam mini, dekolt, zgrabne nogi.
A Rosji, Rosji, tutaj robi wywiad, coś tam, coś tam. Nie wiem, dobra, może już skończymy na tym śpiewie.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dzięki dziewczyny.